Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Bóg, który jest źródłem pociechy i wytrwałości, niech sprawi, abyście żyli w zgodzie, naśladując Jezusa Chrystusa. Te słowa apostoła Pawła stanowić będą motto naszej dzisiejszej audycji. Studiować dziś będziemy urywek piętnastego rozdziału listu do Rzymian, gdzie znajduje się apostolskie wezwanie do zgodnego życia.
Zbliżamy się do końca naszej wspólnej lektury listu apostoła Pawła do Rzymian. Rozważamy treść przedostatniego już piętnastego rozdziału listu. Apostoł porusza tu tematy związane z codziennym życiem chrześcijanina i z funkcjonowaniem wspólnoty chrześcijańskiej. Omawiając rozdział czternasty listu Pawła, zauważyliśmy, że apostoł podkreśla przede wszystkim potrzebę wzajemnej tolerancji, potrzebę szacunku i miłości wśród wierzących i umiejętności zachowywania jedności pomimo różnic w poglądach. Teraz, w piętnastym rozdziale listu, apostoł Paweł wyjaśnia, że kluczem do zachowania jedności jest przyjęcie przez mocniejszych w wierze postawy przyjaciół, pomocników tych, którzy są słabsi. Za wzór apostoł stawia samego Jezusa Chrystusa. Od piątego wiersza piętnastego rozdziału listu do Rzymian czytamy: A Bóg, który jest źródłem pociechy i wytrwałości, niech sprawi, abyście żyli w zgodzie, naśladując Jezusa Chrystusa, abyście zgodnym chórem wysławiali Boga, Ojca naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bądźcie dla siebie takimi, jakim był dla was Jezus Chrystus. A to wszystko na chwałę Bogu Ojcu. Tak, Bóg jest źródłem cierpliwości i pociechy. Tę prawdę podkreśla tutaj apostoł. A potem pisze: niech Bóg sprawi, abyście byli jednomyślni między sobą na wzór Jezusa Chrystusa. Na wzór, czyli tak samo myśląc i do tego samego dążąc, co Jezus Chrystus. A zarazem apeluje apostoł, aby Rzymianie byli jednomyślni między sobą. W ten sposób zadanie Rzymian staje się zadaniem dla wszystkich, bez względu na to, czy należą do mocnych w wierze, czy do słabych. Jednomyślność nie oznacza jednak wcale jednolitości, jednakowości postaw, myśli i poznania. Sens użytego tutaj w oryginale greckim słowa phronein określa najgłębsze pragnienie serca, pragnienie, które jest bodźcem w naszym dążeniu do celu. Tak, jeżeli chrześcijaństwo ma być wspólnotą trwałą, to przy całej różnorodności różnych dążeń, różnych ludzi, Musi chrześcijaństwo pozostać jednością. Z kolei może być jednością pod warunkiem, że jest pod kierownictwem Chrystusa, jest wzorowany na Nim. Poznanie Jezusa Chrystusa dominuje odtąd nad wszystkim i sprawia, że wszystko inne uznajemy za szkodę, a jedynym pragnieniem serca staje się wrośnięcie w Jego podobieństwo. Ostateczny i obiektywny cel naszego życia polega jeszcze na czymś większym. Chodzi o to, żebyśmy jednomyślnie, jednymi ustami wielbili Boga i Ojca, Pana naszego, Jezusa Chrystusa. To jest cel, który przed wspólnotą wierzących stawia apostoł. Ewangelia jest mocą Bożą, w niej objawione jest Boże usprawiedliwienie. I ten punkt widzenia determinuje życie apostoła. Nie może on więc w jedności Kościoła upatrywać celu samego w sobie. Chce, żeby Bóg i Ojciec Pana Jezusa Chrystusa był wielbiony i czczony. To jest cel funkcjonowania wspólnoty chrześcijańskiej. Dzieje się tak tylko wtedy, gdy chwała Boża głoszona jest jednomyślnie, jednymi usty. Rozłam we wspólnocie chrześcijańskiej oznacza jakby pęknięcie instrumentu, który głosi chwałę Boga. Mamy przecież wysławiać Boga zgodnym chórem. Przyjmujcie jedni drugich, wzywa dalej apostoł. Prawdopodobnie w rzymskiej wspólnocie zaniechano spożywania wspólnych posiłków, podczas których wielbiono Boga modlitwami i pieśniami. Teraz należy więc ponownie zebrać się przy stole i odnowić tę braterską wspólnotę, wielbiąc razem Boga. Apostoł i w tym wypadku stawia za wzór Chrystusa, stawia Jezusa przed oczyma braci, którym tak ciężko przychodzi przyjmować innych, nie wdając się w ocenę ich poglądów. O tym czytaliśmy więcej w rozdziale czternastym. A teraz apostoł apeluje, by przyjmowali inaczej myślących, tak jak Chrystus przyjmuje nas. Nie oddaje to sformułowanie pełnego sensu myśli apostoła. Nie możemy przecież sami z siebie postępować tak jak Chrystus, tak samo doskonale jak On. Słowo jak oznacza zgodnie z tym jak Chrystus. Jest bliższe znaczenia na tej podstawie, że Chrystus tak właśnie postępował. Źródłem naszego postępowania jest działanie Jezusa, Jego czyny, Jego postawa. Bo kimże byliśmy, gdy On nas przyjął? Znamy odpowiedź na to pytanie. Grzesznikami, nieprzyjaciółmi Boga, jak pisał apostoł Paweł we wcześniejszych fragmentach listu.
Jak w tej sytuacji moglibyśmy nie przyjmować innych braci, nawet jeśli sprawiają nam kłopoty swoją lekkomyślnością albo swoimi ułomnościami, skoro Chrystus przyjął nas, grzeszników, nieprzyjaciół swoich. Jezus przyjął nas ku chwale Boga, pisze apostoł. Tym samym Jego dzieło nabrało wymiaru historycznego i urzeczywistniło chwałę Boga. Paweł posługuje się raz jeszcze przykładem Izraela i innych narodów. Chrystus stał się dobrowolnym sługą, diakonos, obrzezanych, czyli Izraela. Chwała Boga wymagała, aby prawda Boża stała się widoma jednak całemu światu, dzięki temu, że obietnice dane ojcom zostały potwierdzone, to znaczy spełnione. Swoje miłosierdzie skierował Bóg w Chrystusie do wszystkich narodów. W ten sposób przyjmie lud, który w przeciwieństwie do Izraela nie był jego ludem. Jest to właśnie główna treść dobrej nowiny, docierającej i do nas, że poprzez Chrystusa należymy do ludu Bożego, do jednej wielkiej Bożej rodziny. W Bożym planie zbawienia celem jest to, by wszystkie narody wielbiły Boga za Jego miłosierdzie. Apostoł aż czterokrotnie cytuje w tym krótkim fragmencie swego listu słowa Tory, czyli Pięcioksięgu Mojżeszowego, słowa proroków i innych pism Starego Testamentu, na potwierdzenie, że taki był od początku Boży zamiar. Czytamy od wiersza ósmego. Bo pomyślcie, Chrystus został posłany do Żydów w imię prawdy Bożej, aby spełnić obietnice dane praojcom, a także aby i poganie mogli wysławiać Boga za Jego miłosierdzie. Jak mówi Pismo, dlatego będę Cię wysławiał wśród pogan i będę śpiewał na cześć Twego imienia. A w innym miejscu mówi, weselcie się poganie wraz z ludem Bożym. A jeszcze gdzie indziej mówi, chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy. Także Izajasz zapowiada, i wyrośnie potomek z rodu Isaja i rządzić będzie narodami, a one w nim pokładać będą swoją nadzieję. A Bóg, źródło nadziei, niech was obdarzy radością i pokojem płynącym z wiary, aby wzrastała wasza nadzieja przez moc Ducha Świętego. Widzimy, jak często cytuje apostoł w tym fragmencie swego listu teksty Starego Testamentu. Najpierw słyszymy wezwanie wyjęte z Pięcioksięgu Mojżeszowego. Weselcie się poganie z jego ludem. Psalm sto siedemnasty przypomina, iż wszystkie ludy, wszystkie narody mają wysławiać i chwalić Boga. A także prorok Izajasz zapowiada, że w Chrystusie prawdziwa nadzieja przyjdzie do wszystkich narodów. I tak raz jeszcze przed Pawłem i przed Kościołem wstaje wielka nadzieja. Skoro mimo głębokich, przez Boga ustanowionych różnic, Izrael i inne narody jednoczą się w oddawaniu chwały Bogu, w żywej nadziei, o czym wyraźnie i wielokrotnie mówi Pismo, także Starego Testamentu, to tym bardziej różne grupy w Kościele muszą zjednoczyć się w sławieniu Boga i w nadziei wieczności. Być może, że na różnice w myśleniu mocnych i słabych w wierze braci wywarło wpływ ich różne pochodzenie z Izraela i z pogan. Słabi utworzyć mogli żydochrześcijańską mniejszość, która nie była w stanie przezwyciężyć głęboko zakorzenionego lęku przed spożywaniem ofiar składanych bałwanom oraz przestrzegała sabatu. Mocni w wierze natomiast mogli stanowić we wspólnocie większość złożoną z byłych pogan. Im o wiele łatwiej było przyjąć wolną postawę, bo nie mieli żadnych obciążeń z przeszłości. Skoro jednak ku chwale Boga Chrystus przyjął zarówno Izrael, jak i pogan, to obie grupy powinny również wzajemnie siebie przyjmować, nie osądzając jedni drugich, ale jednomyślnie, jednym chórem, zgodnie wielbić przy wspólnym stole Bożą prawdę, Jego wielkie miłosierdzie. Do tego wzywa apostoł i kończy ten krótki fragment listu modlitwą. Napominanie apostolskie i wyjaśnianie było ważne i potrzebne, jednak tylko Bóg może zadecydować i rozstrzygnąć o wszystkim. Dlatego apostoł modli się. Podejrzliwość, rozgoryczenie, zarozumiałość, upodobanie w sobie mogą zniknąć dopiero wtedy, gdy serca ludzkie napełnią się radością i pokojem w Duchu Świętym, kiedy Kościół będzie obfitował w nadzieję przez moc Ducha Świętego. Odsłanianie napięć i rys w Kościele, wzywanie do zgody i pokoju zbyt łatwo może się przekształcić w nowe prawo, w legalizm, a wtedy co najwyżej nastąpi albo poznanie grzechu, przed którym staniemy bezsilni, albo pogłębienie rozgoryczenia i nasilenie wzajemnych zarzutów, aby się upadki pomnożyły, jak pisał apostoł wcześniej. Z tych powikłań może nas uwolnić tylko Słowo Boże, obdarowując nas swoim bogactwem i radością. Dlatego ten fragment listu, tak nabrzmiały od nędzy i wypaczeń pośród rzeczywiście słabych i pośród egoistycznie mocnych w wierze, nie kończy się, jak my byśmy zapewne zrobili, żądaniami i groźbami, ale serdeczną prośbą o pełnię radości, pokoju i nadziei. Apostoł modli się z pełnym zaufaniem, bo Bóg, do którego się zwraca, jest Bogiem nadziei.
Choćby nasza sytuacja była bardzo niedobra, Bóg zwycięsko kroczy wraz z nami ku swojemu wielkiemu celowi, wbrew wszelkim przeciwnościom. I mimo że zawodzimy Go stale, Pan urzeczywistnia swoje wspaniałe postanowienia, abyśmy się stali podobni do obrazu Syna Jego, a On, żeby był pierworodnym pośród wielu braci. Z tego względu stale na nowo i coraz obficiej Bóg obdarza nas i dzisiaj swoją łaską. Obdarza nas tym wszystkim, co może wypełnić nas wszelką radością i pokojem w wierze. Przyjmujmy wszelkie dary Boże z wiarą i z wdzięcznością. Dalej w drugiej części piętnastego rozdziału listu do Rzymian znajdujemy bardzo osobiste słowa apostoła Pawła. Pisze on, niejako podsumowując swoje praktyczne nauczanie, jak czytamy od wiersza czternastego: Co do mnie, bracia moi, jestem przekonany, że i wy jesteście pełni dobroci i wszelkiego rodzaju umiejętności i dlatego możecie innych pouczać. Wprawdzie tu i ówdzie pisałem do was, bracia, bez ogródek, zwłaszcza w tych sprawach, które chciałem wam przypomnieć. Upoważnia mnie bowiem do tego misja, którą Bóg powierzył mi w swojej łasce, abym był dla pogan sługą Jezusa Chrystusa, pełniącym świętą służbę głoszenia Ewangelii Bożej, aby pozyskani przeze mnie poganie stali się ofiarą miłą Bogu, uświęconą przez Ducha Świętego. Apostoł zbliża się do końca swojego długiego listu. Zajmował się długo konkretnymi problemami i kłopotami chrześcijan rzymskich, upominał ich, modlił się o nich. Mogło to wywołać wrażenie, że nie docenia samodzielności i siły wspólnoty w Rzymie, że jak gdyby uzurpuje sobie prawo nadzoru nad wspólnotą, której nie założył sam. Nie chcąc więc, żeby list został mylnie zrozumiany, raz jeszcze, podobnie jak na początku, przedstawia zarówno podstawy, jak i sens swojego apostolstwa. Zwracając się w szczególnie serdecznej formie do adresatów listu, uprzedza pełne zdziwienia pytanie Rzymian, z jakiego powodu nam to wszystko mówisz? Czy sami nie jesteśmy w stanie jedni drugich pouczać? Oczywiście, odpowiada apostoł, w tym względzie mam pewność co do was. Jesteście zdolni, by pouczać jedni drugich. Apostoł powiedział to zapewne zupełnie szczerze, tym więcej, że nawet z założonych przez siebie wspólnot nie krępował własną osobą, ale pozwalał i zachęcał, żeby członkowie wspólnot napominali się wzajemnie i żeby prowadzili wewnętrzną pracę duszpasterską. Schemat dzisiejszego Kościoła, w którym wszystkie prawa i obowiązki duchownego przysługują wyłącznie księdzom i pastorom, a inni członkowie działają najwyżej jako przedłużenie ich ramienia, był w tamtym czasie ludziom pierwszego wieku absolutnie obcy.
We współczesnych wspólnotach, wczesnych wspólnotach chrześcijańskich, napominanie i duszpasterstwo w zasadzie należały do zadań wszystkich wobec wszystkich. Z czasem wyłaniała się grupka specjalnie w tym kierunku obdarowana i odtąd ona zajmowała się wyłącznie pracą duszpasterską. To wynika z listów apostoła Pawła, nie tylko listu do Rzymian, ale listu do Koryntian, do Kolosan, Tesaloniczan. Bóg kieruje nas dzisiaj ku podobnej jak w owych czasach praktyce. Już najbliższa przyszłość może spowodować, że członkowie wspólnot chrześcijańskich będą musieli jedni drugich pouczać. Żeby to się urzeczywistniało, trzeba jednak, by i o nas świadczono podobnie jak o Rzymianach. Mam pewność co do was, że i wy jesteście pełni dobroci, napełnieni umiejętnością wszelkiego rodzaju i możecie jedni drugich pouczać. Choć apostoł Paweł musiał kilkakrotnie napominać wierzących w Rzymie, już nie postępujecie zgodnie z miłością, to przecież generalnie apostoł może o nich powiedzieć, że są pełni dobroci, że są napełnieni umiejętnością wszelkiego rodzaju. Pomyślmy, czy można by tak powiedzieć o naszych wspólnotach? Apostoł wyznaje, że pisał do Rzymian śmiało, bez ogródek, ale tylko tu i ówdzie. Rzeczywiście, niektóre sformułowania w liście Pawła są śmiałe, ale ma on świadomość, jak ważną sprawą jest właściwe zrozumienie Ewangelii przez chrześcijan, którzy żyją w stolicy Imperium Rzymskiego, czyli w stolicy ówczesnego świata. Apostoł nie uważa, by powiedział chrześcijanom rzymskim coś nowego. Swoim listem chce im tylko pewne rzeczy odświeżyć w pamięci, a to jest zawsze potrzebne. Niejednokrotnie sprawdziło się łacińskie przysłowie repetitio est mater studiorum. Powtarzanie jest matką wiedzy. Kościół na podstawie duchowego doświadczenia wie, że powtarzanie umacnia nawrócenie, a po nawróceniu funkcję nieustannego powtarzania przejmuje zwiastowanie. W tym celu Paweł posłał do Koryntu Tymoteusza. Pisał w pierwszym liście do Koryntian: ten wam przypomni postępowanie moje w Chrystusie, którego nauczam wszędzie, w każdym kościele. Rzymianom natomiast przypomina o najważniejszych prawdach sam, pisząc list. Ma do tego prawo, nawet wobec kościoła w Rzymie, a to na mocy łaski, która jest mu dana przez Boga. Pojęcie łaski Bożej nie jest dla Pawła dogmatycznym ogólnikiem. Oznacza bowiem w jego życiu całkiem konkretne pochwycenie go przez Boga i powołanie do służby. Łaska Jezusa, okazana wrogowi i prześladowcy Saulowi, stała się rzeczywistością, gdy ten jako wysłannik Jezusa został posłany do wszystkich narodów. Ma więc Paweł prawo już na samym początku listu do Rzymian połączyć łaskę i apostolstwo w jedną całość.
Tak czytamy już w piątym wierszu listu, w pierwszym rozdziale. A teraz, pod koniec listu, w rozdziale piętnastym, apostoł opisuje swoje apostolstwo trochę bardziej szczegółowo. Zostałem posłany, podkreśla, abym był dla pogan sługą, leiturgos, sługą Chrystusa Jezusa. Słowo greckie leiturgos oznacza przede wszystkim osobę, która sprawuje urząd publiczny i ponosi przy tym duże koszty. To słowo stosuje teraz apostoł do siebie, zamiast najczęściej używanego diakonos lub doulos, bo właśnie teraz, gdy z uzasadnioną dumą spogląda wstecz na wielkie, zakończone dzieło, którego dokonał, zdaje sobie sprawę, z jak ogromnym nakładem sił, poświęcając wszystko, co posiadał, dobrowolnie pełnił przez lata służbę dla Chrystusa Jezusa. Apostoł podkreśla, że jest to święta służba zwiastowania Ewangelii Bożej. I teraz jako kapłan musi złożyć ofiarę. Będą tą ofiarą narody przyprowadzane do Boga. Jest to wspaniała myśl. Podobnie jak pamiętamy, czytaliśmy w dwunastym rozdziale listu do Rzymian, iż my wszyscy powinniśmy składać swoje ciała jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu. Nie jest to ofiara wyjątkowa, sporadyczna, składana przez jakichś szczególnych chrześcijan. Nie, to cały świat, wszystkie narody, wszyscy wierzący mają być złożeni w ofierze Bogu. Na Jego chwałę dokonuje się ogromny akt ofiarowania, a Paweł pełni rolę kapłana. W ten sposób wypełniony zostaje dawny obrzęd ofiarniczy i spełniają się proroctwa Starego Testamentu. Apostoł wydaje się mówić Rzymianom: spójrzcie, uświadomcie sobie, jak wielkie i wspaniałe jest dzieło zwiastowania Ewangelii. Poganie, dotąd obcy Bogu, pogrążeni w grzechu, znajdujący się pod Jego gniewem, mogą stać się ofiarą przyjemną, miłą Bogu. Zostali bowiem poświęceni przez Ducha Świętego. Jakże wielka jest z tego powodu radość apostoła narodów, sprawującego świętą służbę zwiastowania Ewangelii Bożej. I dla nas, drodzy przyjaciele, służba apostoła Pawła jest zbawienna. Dzięki niemu i my możemy poznać i przyjąć Ewangelię Zbawiciela świata, Jezusa Chrystusa.
Powtórzmy na koniec słowa apostoła Pawła, które są jego modlitwą, życzeniem dla każdego z nas. A Bóg, źródło nadziei, niech was obdarzy radością i pokojem płynącym z wiary, aby wzrastała wasza nadzieja przez moc Ducha Świętego.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.